Ja znowu z moim pięknym usznym kolczykiem. Witam wy moje Bożeny! Jakie Bożeny? Boniacze. No przecież się mówiłeś, że boniacze. Ale ja bym się powiedział Bożena. To przepraszam cię bardzo, to powiesz Mawyna jeszcze. No ej, nie bądź tak wry. Słuchaj, jutro, tak, jutro pójdziemy po marchewki, wiesz? Jak to po marchewki? Jakie marchewki? No pójdziemy jutro po marchewki? No spoko, możemy pójść. Problemy techniczne zażegnane. E, dzień dobry, moje boniacze. Wy... Hech, ten wstęp był straszny. Muszę wreszcie zacząć pisać scenariusze do filmów. Boże, znowu zapomniałam, co mam mówić. Aha, Adweja. Dobra, normalność już wkracza. Czemu znowu zapomniałam, że jestem nienormalna? Może jestem Illuminati. Hech. No nie. No nie. No nie! Zapomniałam wyłączyć pyrek! A, pyrki mi się spalą! Dobra, wyłączyłam pyrki, wszystko zrobiłam, już mogę nagrywać. Hmm. Nie wiem. Aaa!
Jednym strzałem wyłamuję zamek przed pokojem, idę dalej jeszcze mnie nie widziałeś, słyszałeś, może trochę huku.
Dobra, Kokobongo, Maroko, Filipiny. Spoko, już was nie zamęczam tymi piosenkami w ogóle. No, jestem w ogóle antynormalna, nie mam pomysłu na filmy i się tak nagrywam po prostu na spontanie. Filmik informacyjny. O hejterach to miał być. No bo kto normalny hejtuje?
Chyba ktoś, kto ma ból dupy o coś innego. Od tego kogoś. Boże, ja tłumaczę beznadziejnie. Czy ten L P S tylko mi się wydaje taki debilny? Powiedzcie, czy to przypomina oryginalnego L P S-a? I teraz posłuchajmy jej wypowiedzi. Jej debilnej wypowiedzi, więc. Mój kolczyku! Dobra, idę cię zanieść gdzieś indziej.
Jednym strzałem wyłamuję zamek przed pokojem, idę dalej jeszcze. Mnie nie widziałeś, słyszałeś? Może trochę huku. To od wypierdalania drzwi, nie od ściągania.
Przepraszam za wulgaryzmy w moich filmach, ale ten petek, czy to jest Illuminati? Pewnie tak. To jest totalnie Illuminati! Dobra, bo zaraz wszystko stanie się Illuminati i cały świat będzie czarną dziurą, która i tak wsysa życie. Łopa!